Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj jedna z moich bardziej ulubionych sałatek z tuńczyka. Będzie to sałatka na bazie kaszy, tuńczyka i brzoskwini. Ja do dzisiejszej wersji wezmę brzoskwinię z puszki, ale spokojnie można wziąć także świeży owoc i będzie bardzo dobrze tutaj pasował. Sałatka jest nie tylko prosta i szybka w przygotowaniu, jest także bardzo smaczna i sycąca. Co więcej, świetnie sprawdzi się jako alternatywa kanapki, czyli jako przekąska na wynos. Jeśli zechcecie ją zrobić, ja gorąco polecam. To przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na www.skutecznie.tv. Ja tam bardzo serdecznie zapraszam, a teraz pokażę, jak ją przyrządzam. Zapraszam. Zaczynam od przygotowania kaszy. To może być dowolna kasza. Robiłam już tę sałatkę na bazie kaszy gryczanej, zwykłej kaszy jaglanej, czy też, tak jak dzisiaj, na bazie kaszki kuskus. Kaszka kuskus jest o tyle korzystna, że można ją rzeczywiście przygotować bardzo błyskawicznie. Wystarczy ją po prostu zalać wrzątkiem. Zatem do miski dodaję 150 gramów tejże kaszki. Jak widać, jest to niepełna szklanka o pojemności 250 ml. Do kaszki dodaję mniej więcej pół łyżeczki soli, ale ilość soli oczywiście według własnego uznania i według własnych upodobań. Dodam także kilka listków świeżego oregano, tylko drobno je posiekam. Chodzi o to, żeby one po zalaniu wrzątkiem uwolniły swój aromat. I kuskus teraz zalewam wrzątkiem, tyle żeby ponad powierzchnią kaszy było mniej więcej pół centymetra wody. Dokładnie mieszam i zostawiam pod przykryciem, żeby kaszka pęczniała, a sama w tym czasie przygotuję pozostałe składniki. Kaszka pęcznieje, a ja szykuję cebulę. Pół cebuli kroję w drobną kostkę lub po prostu drobno siekam. Można ją także dodać do kaszki, zalać wrzątkiem i dzięki temu ona zrobi się bardziej miękka. Ja dodam ją po prostu surową, bo wolę taki smak. Teraz brzoskwinia. Ja, jak wspomniałam wcześniej, w dzisiejszej wersji biorę brzoskwinię z puszki. I biorę jakieś 3 lub 4 połówki, w zależności od tego, jak bardzo owocową chcę mieć tę sałatkę. I owoce kroję w dowolne, mniejsze kawałki. Gotowe? W międzyczasie kaszka powinna także już być gotowa.
No i oczywiście jest już gotowa i miękka. Dla wzbogacenia smaku można tutaj dodać łyżeczkę lub pół łyżeczki masła. Ja pomijam, ale wspominam o takiej możliwości. I teraz, póki kasza jeszcze ciepła, dodaję pokrojoną cebulę. Brzoskwinię dodam na końcu. Bardzo przyjemny zapach. I dodam także tuńczyka z puszki. Jest to tuńczyk w zalewie. Jeśli chodzi o ilość, to pół takiej standardowej puszki, takiej mniej więcej 200-gramowej. I na koniec kilka łyżek jogurtu naturalnego. Ilość tego jogurtu w zależności od upodobań, bo on wyznaczy konsystencję i gęstość tej sałatki. Ja zacznę od niepełnych 4 łyżek i jeśli trzeba będzie, to jeszcze go będę dodawać. Myślę, że tak w zupełności wystarczy. I na koniec brzoskwinia. I to w zasadzie mogłoby być wszystko. Ja jeszcze dla koloru lubię tutaj dodać drobno posiekaną zieleninę. Najczęściej dodaję rzeżuchę lub drobno pokrojoną rukolę. W dzisiejszej wersji będzie to rzeżucha i dodam także garść posiekanych orzechów. W mojej wersji będą to orzechy włoskie. Orzechy siekam, ale tak niezbyt drobno, żeby były wyczuwalne w sałatce i dodaję je oczywiście do miski. I gotowe. Przekładam do mniejszych miseczek i podaję. Pyszna i delikatna sałatka z tuńczyka już na stole. O lekkim posmaku tuńczyka, brzoskwini i cebuli oraz jogurtu. Naprawdę bardzo fajna kompozycja smakowa. No i sałatka, jak sami widzieliście, jest bardzo prosta i szybka w przygotowaniu. Najlepiej smakuje, kiedy odstoi swoje w lodówce. Minimum 30 minut, najlepiej kilka godzin, zatem warto przygotować ją sobie wcześniej, ale będzie także smakować bezpośrednio po przyrządzeniu. Zatem jako szybki, ratunkowy posiłek także wspaniale się odnajdzie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Gorąco zachęcam do jej przygotowania. Moją podaję na stół i na koniec jak zawsze życzę smacznego.